Agnieszka Broniowska, Stowarzyszenie Chomiczówka Przeciw Degradacji. Pierwsze, podstawowe pytanie. Na planach, które Państwo prezentowali nam w maju, był wariant dwa B był poprowadzony po, bardziej osunięty był w stronę lotniska w stosunku do ulicy Księżycowej. Tak jak teraz jest zaprezentowany wariant dwa A. Chciałam się zapytać, dlaczego wariant dwa B został przysunięty do osiedla? No, tam Państwo również planują węzeł Chomiczówka, w związku z tym ten węzeł nie pozostanie bez wpływu na nas. To jest pierwsze pytanie. A jeszcze mam jedną polemikę w stosunku do tego, co Pan powiedział. Pan powiedział, że ulica Nowolazurowa to będzie lokalna ulica, to będzie służyła tylko dla mieszkańców.
Przepraszam, to będzie dyskusja, proszę wybaczyć.
Nie. A tymczasem y, ulica Nowolazurowa będzie faktycznym przedłużeniem, być faktyczną trasą mostu północnego, ponieważ będzie przedłużeniem, zjazdem z mostu. Czyli proszę tak nie mówić, że to jest lokalna ulica tylko dla mieszkańców.
Nie, proszę pani, kolega nie użył określenia lokalna tylko dla mieszkańców, tylko będzie, będzie pełniła funkcję wewnątrzmiejską. To jest zasadnicza różnica. Nikt by ulicy lokalnej pod lotniskiem nie projektował, to jest rzecz oczywista. Natomiast e, e, chyba jest pani niewłaściwie tak dokładnie w pełni poinformowana, że właśnie wariant, obecny kształt wariantu dwa B powstał dzięki konsultacjom właśnie z pani stowarzyszeniem, z kierownictwem stowarzyszenia, które pani reprezentuje.
Ale ja pytałam, dlaczego zostało
Przepraszam, dyskusja będzie później. Teraz, teraz odpowiadamy na pytania.
Dlatego, proszę pani, został przesunięty, że muszą być spełnione warunki funkcjonowania lotniska w takim stanie, jakim jest w tej chwili.
Dziękuję.
A został taki, jaki jest.
Proszę bardzo, czy są jeszcze pytania?
Hanna Gil, Stowarzyszenie Zielona Chomiczówka Przeciw Degradacji. Ja mam pytanie o wariant dwa B, tak? Wszyscy mnie słyszą teraz? I o ulicę Maczka, która w tym wariancie została przysunięta do osiedla Chomiczówka w rejon ulic Kluczowa, Osikowa, wbrew wcześniejszym planom, wbrew wcześniejszym planom, które ulicę Maczka odpinały jakby na nieużywany teren lotniska, tam gdzie jest psia szkoła i nauka jazdy. I tam jakby był planowany węzeł. Natomiast teraz według jakby tych, tych planów, które widzieliśmy, uliczka Ma-, ulica Maczka idzie prosto wzdłuż osiedla Chomiczówka i można się nią włączyć w trasę S siedem, tylko jadąc na Gdańsk. Natomiast nie można się włączyć w trasę S siedem w drugą stronę. To jest moje pierwsze pytanie. Drugie pytanie jest takie, dlaczego wariant dwa B został poprowadzony w ten sposób, że Rzeczywiście jakby narusza w dużej części obszary leśne. Przesunięcie tego wariantu na brzeg lotniska, odrobinę, na brzeg, nie mówię o brzegu, i po linii jakby z hangarów, które tam istnieją w tej chwili, które i tak pójdą do wyburzenia, zminimalizowałoby bardzo obszar, w, który był, w którym był zagrożony brak lasu tutaj. Dziękuję.
Dwie kwestie odnośnie wariantu dwa B. Ja już wspominałem, że wariant dwa B wymaga generalnie uściśleń na dalszych etapach pracy. To znaczy w wypadku, kiedy będzie akceptacja zarządzających lotniskiem Bemowo i wybrany będzie korytarz, zminimalizowanie uciążliwości wynikających z przejścia w rejonie osiedla Chomiczówka, będzie to pewien kompromis między wymaganiami lotniczymi, generalnie mówiąc, a, a oczekiwaniami mieszkańców. I proszę nam wierzyć, z ogromną sumiennością przeanalizowaliśmy kilka różnych wariantów w tym względzie. Jeśli chodzi o ulicę Generała Maczka, proszę Państwa, muszą być zachowane jakieś więzi funkcjonalne. Oczywiście może być, może ten wariant funkcjonować również bez włączenia, bez połączenia takiego rozwidlenia w ulicę Generała Maczka, ale, w, ale wtedy musicie... Ja chyba e, odpowiadam zainteresowanej, prawda, czy nie? E, proszę Pani, może, ten wariant może istnieć bez rozwidlenia z ulicą Generała Maczka, ale wtedy to się musicie Państwo liczyć z tym, że znacznie bardziej będzie, o, o, będzie obciążona ulica Konrada i inne ulice na terenie Bielan, z tego względu, że nie będzie bezpośredniego wyprowadzenia w ulicę Generała Maczka. Skrzyżowanie ulic Powstańców Śląskich i Generała Maczka jest tutaj znakomitym moim zdaniem rozwiązaniem, który z które z jednej strony ograniczy ruch na ulicach niższych klas w obsłudze międzydzielnicowej, a z drugiej strony mieszkańcom Bielan i mieszkańcom Bemowa, części Bemowa da możliwość bezpośredniej akcesji na tą trasę. Teraz dlaczego, dlaczego nie można było na tak zwanej nieczynnej części zostawić tego węzła i tam włączyć? Wymagania techniczne, warunki techniczne, jakim powinny odpowiadać drogi publiczne i usytuowanie, wymagają określonych odległości. W związku z tym, jeśli staramy się zaprojektować modelowo rozwiązanie z, poprzez węzeł Chomiczówka, to automatycznie